Aby skonfigurować dostęp do bazy wiedzy, przejdź do sekcji Baza wiedzy, kliknij koło zębate i wybierz Uprawnienia dostępu. Najpierw dodaj nową rolę. Podaj nazwę roli i ustaw niezbędne uprawnienia dostępu do baz wiedzy. Jeśli chcesz utworzyć rolę dla określonej bazy wiedzy, kliknij Dodaj uprawnienia do bazy wiedzy i wybierz ją z listy. Następnie przypisz nową rolę do pracownika lub działu firmy. Wybierz rolę z listy i zapisz zmiany.